Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Paweł Król, a to jest kanał Po dwóch stronach barykady. Dzisiaj wracamy do rozważań o Abramsach na Ukrainie. Zanim do tego przejdziemy, pragnę Państwa zachęcić do zostawienia subskrypcji na naszym kanale. Dzięki temu będziecie mogli szybciej dowiedzieć się o naszych najnowszych produkcjach. Nie przedłużam więcej i zapraszam na film. Pod koniec maja ukraińskie załogi pracujące dla dostarczonych przez USA czołgach Abrams powiedziały CNN o szeregu słabości i wad tych pojazdów, podając w wątpliwość ich użyteczność na stale zmieniających się liniach frontu wojny. Dziennikarze CNN zobaczyli M1 Abrams na Ukrainie na wschodzie kraju, gdzie widać było około 6 pojazdów ukrytych między drzewami. Załogi przeszkolone w Niemczech stwierdziły, że pojazdom brakowało opancerzenia, które mogłoby zatrzymać nowoczesną broń. Jego pancerz nie jest wystarczający na tę chwilę, powiedział jeden z członków załogi o pseudonimie Joker. To nie chroni załogi, naprawdę. Dzisiaj jest wojna dronów. Dlatego teraz, gdy czołg wyjedzie, zawsze próbują go trafić. Jego kolega Dnipro dodał, że są celem numer 1. Bez obrony załoga nie przetrwa na polu bitwy, stwierdził. Załoga pokazała CNN swoje próby przymocowania aktywnego pancerza do jednego z uszkodzonych czołgów. Użyli płytek z plastycznego materiału wybuchowego, który po trafieniu pociskiem detonuje i zapewnia ochronę przeciwwybuchową. Ukraińska załoga przekonała się o ograniczeniach Abramsów na własnej skórze podczas zaciętych bitew wokół miasta Awdijiwka, nad którym Rosja ostatecznie przejęła kontrolę w lutym. Kierowca stracił nogę w wyniku przebicia pancerza. Jednak nie tylko innowacja ogranicza czołgi. Wydaje się, że mają one również problemy techniczne. Jeden z nich, zaparkowany pod drzewem podczas wizyty CNN, był prawie nieruchomy z powodu problemu z silnikiem, twierdzi załoga, mimo że pojazd właśnie został sprowadzony z Polski. Narzekają również, że podczas deszczu lub mgły kondensacja może usmażyć elektronikę wewnątrz pojazdu. Amunicja również stanowi problem, podobnie jak gdzie indziej na ukraińskim froncie. Mówią, że mają niewłaściwy typ do walki, w której biorą udział. Mamy raczej do bezpośrednich walk między czołgami, co zdarza się bardzo rzadko, powiedział Joker. Znacznie częściej pracujemy jako artyleria. Trzeba rozebrać linię drzew lub budynek. Mieliśmy przypadek, gdy wystrzeliliśmy 17 pocisków w dom, który wciąż stał. Rosyjscy analitycy wyśmiewali słabe osiągi czołgu, nazywając go pustymi puszkami. Jeden model został schwytany przez siły rosyjskie, o czym możecie posłuchać w innym naszym materiale. Ukraińska załoga wyraziła frustrację, że czołgi zostały zaprojektowane z myślą o natowskim stylu prowadzenia wojny, w którym lotnictwo i artyleria przygotowują pole bitwy przed natarciem czołgów i piechoty. Kijów od dawna ubolewa nad brakiem artylerii sił powietrznych.
Nigdy by tego nie zrobili, powiedział Joker o żołnierzach NATO, mając na myśli podejmowanie działań, jakie czynią bez wsparcia powietrznego. Przeszedł na angielski, by naśladować żołnierza natowskiego. Wezwij lotnictwo, wezwij artylerię, powiedział. Nie mamy lotnictwa i artylerii, mamy tylko czołg. I to jest problem. Rzecznik ukraińskiego Ministerstwa Obrony powiedział CNN, że Ukraina testuje obecnie i ulepsza sprzęt, który nie był początkowo przygotowany na potrzeby naszej wojny. Prosimy wszystkie kraje o wsparcie nas sprzętem w dowolnym poziomie możliwości technicznych. Wszystko to odpowiednio wykorzystujemy, dodał rzecznik. Emerytowany generał armii amerykańskiej Mark Hertling skrytykował ukraińskich żołnierzy, którzy w wywiadzie dla CNN narzekali na dostarczone czołgi. To bzdura, powiedział. Niektóre ze wskaźników, o których mówili, to na przykład kondensacja na instrumentach. To bzdura, mówił Hertling. Twierdził, że czołg Abrams został zbudowany na potrzeby wojny w Europie. Czołg ten został zbudowany z myślą o zagrożeniu sowieckim. Odrzucił twierdzenia ukraińskich żołnierzy, że wóz ma niewłaściwy rodzaj amunicji i nie jest w stanie zburzyć domu nawet po wystrzeleniu w niego 17 pocisków. Generał powiedział: Wiem na pewno, strzelając z tych pojazdów i będąc przez całe życie czołgistą, że jest to załoga, która albo nie wybiera odpowiedniego systemu zbrojenia, albo nie dba zbyt dobrze o twoje czołgi. Hertling powiedział, że spędził 30 lat na Abramsach w Europie i nie napotkał problemów opisanych przez żołnierzy. Zasugerował, że po prostu narzekali, ponieważ pojazd się zepsuł, zauważając, że niezadowoleni czołgiści czasami podają wszelkie powody, dla których coś nie działa lub dlaczego ten badziew jest czymś, czego nie potrzebują. Dodał jednak, że Abrams nie był najlepszym czołgiem, jaki można dać Ukrainie, ponieważ wiążą się z nim wyzwania związane z konserwacją i wymagana jest świetnie wyszkolona załoga. Ale Ukraina w dalszym ciągu prosiła o te pojazdy, mimo że wiedziała, że utrzymanie ich w ruchu wymaga wysokich standardów utrzymania. Na koniec chciałbym Wam przedstawić inspirację do tego filmu. Jak wiemy, Ukraińcy po problemach z Abramsami wycofali na krótko te czołgi, aby przystosować je nieco bardziej do warunków wojny z Rosją. I tak, do sieci niedawno wyciekło nagranie, które teraz oglądacie. Widzimy na nim czołg Abrams wyposażony w kostki pancerza reaktywnego Kontakt 1, klatkę przeciwdronową, a także zagłuszarkę. Cóż, zobaczymy, jak teraz sprawdzi się w walce. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Na koniec zachęcam do subskrybowania naszego kanału, zostawienia oceny, a także mam do Was pytanie, o czym chcielibyście posłuchać w naszej następnej produkcji. Do zobaczenia.